Chcesz odkryć, jak wystrzelić swoją produktywność w kosmos? Jesteś we właściwym miejscu. Oto 5 sposobów, by osiągnąć maksimum. Zwróć uwagę na ostatni punkt, jest najważniejszy. Planowanie strategiczne. Planowanie jest kluczowe dla efektywnej produktywności. Każdej niedzieli wieczorem zaplanuj swoją nadchodzącą tygodniową, identyfikując główne zadania i cele do osiągnięcia. Każdego ranka twórz listę rzeczy do zrobienia, nadając priorytet najważniejszym zadaniom. MIT. Most Important Tasks. Wykorzystuj narzędzia takie jak Google Kalendarz i aplikacje takie jak Todoist do organizacji i zarządzania swoim czasem. Cotygodniowe i codzienne planowanie pomaga skupić się na kluczowych zadaniach, poprawiając efektywność i redukując stres. To podejście pozwala podchodzić do zadań z jasnością i determinacją, zwiększając swoją produktywność w sposób wykładniczy. Techniki blokowania czasu. Blokowanie czasu to skuteczna technika zwiększania produktywności poprzez organizowanie dnia w bloki czasowe dedykowane konkretnym zadaniom. Zacznij od identyfikacji głównych zadań swojego dnia i przypisz im dedykowane bloki czasowe. Na przykład zarezerwuj poranek na zadania wymagające wysokiej koncentracji, takie jak pisanie raportów czy rozwijanie projektów, a popołudnie na spotkania i odpowiadanie na maile. Podczas każdego bloku eliminuj wszystkie rozpraszacze i koncentruj się wyłącznie na wyznaczonym zadaniu. Używaj narzędzi takich jak Google Kalendarz lub Trello do planowania i wizualizacji swoich bloków czasowych. Zapisuj także regularne przerwy, aby uniknąć wypalenia. Ta technika pomaga utrzymać koncentrację, zredukować wielozadaniowość i efektywnie kończyć zadania. Z praktyką blokowanie czasu może zmienić sposób zarządzania czasem i znacznie zwiększyć Twoją produktywność. Co sądzisz o tych metodach? Daj nam znać w komentarzu, pomoże nam to zrozumieć, w czym możemy się poprawić. Wykorzystanie techniki Pomodoro. Technika Pomodoro poprawia produktywność, dzieląc pracę na interwały 25-minutowe, po których następuje 5-minutowa przerwa. Po 4 interwałach, zwanych Pomodoro, zrób dłuższą przerwę od 15 do 30 minut. Ta metoda pomaga utrzymać wysoką koncentrację i zmniejszyć zmęczenie psychiczne. Używaj specjalnych timerów, takich jak Focus Booster lub aplikację Pomodoro, aby utrzymać rytm. Podczas każdej sesji Pomodoro koncentruj się wyłącznie na zadaniu, unikając wszystkich rozpraszaczy. Po sesji zrób krótką przerwę na relaks. Powtarzając ten cykl, możesz lepiej zarządzać czasem, ukończyć więcej zadań i utrzymać stałą produktywność przez cały dzień, unikając wypalenia.
Eliminowanie rozpraszaczy. Redukcja rozpraszaczy jest kluczowa dla zwiększenia produktywności. Zidentyfikuj główne źródła rozpraszania w swoim środowisku pracy, takie jak powiadomienia z telefonu, media społecznościowe i przerwy. Wyłącz nieistotne powiadomienia na telefonie i komputerze, aby uniknąć ciągłych przerw. Używaj aplikacji takich jak Forest, która pomaga skoncentrować się, sadząc wirtualne drzewa podczas pracy, i rozszerzeń przeglądarki takich jak Stay Focused, aby blokować rozpraszające strony internetowe. Stwórz czyste i zorganizowane miejsce pracy, usuwając niepotrzebne przedmioty, aby zmniejszyć rozpraszanie wzrokowe. Komunikuj się z kolegami lub członkami rodziny na temat swoich nieprzerwanych godzin pracy, prosząc, aby unikali przerw w tych okresach. Wdrażając tę strategię, możesz stworzyć bardziej sprzyjające środowisko dla koncentracji i produktywności, znacznie poprawiając swoje wyniki. Zanim przejdziemy do najważniejszego punktu, przypominamy o polubieniu. Bardzo nam pomożesz. Automatyzacja i delegowanie. Automatyzacja powtarzalnych zadań i delegowanie odpowiedzialności może uwolnić cenny czas na zadania o wysokiej wartości dodanej. Wykorzystuj narzędzia automatyzacji takie jak Zapier, aby połączyć różne aplikacje i zautomatyzować przepływy pracy, takie jak automatyczne wysyłanie e-maili powitalnych do nowych subskrybentów lub synchronizacja danych między platformami. Zidentyfikuj zadania, które można delegować kolegom lub freelancerom, takie jak zarządzanie mediami społecznościowymi, wprowadzanie danych lub obsługa klienta. Platformy takie jak Upwork i Fiverr pozwalają znaleźć wykwalifikowanych specjalistów do wykonywania tych zadań. Upewnij się, że dostarczasz jasne i precyzyjne instrukcje, aby zapewnić prawidłowe wykonanie zleconych prac. Monitorowanie i okresowe przeglądanie wyników jest kluczowe, aby upewnić się, że zautomatyzowane i delegowane zadania skutecznie przyczyniają się do osiągania celów. Automatyzacja i delegowanie nie tylko poprawiają produktywność, ale także pozwalają skupić się na strategicznych zadaniach i rozwoju, zwiększając ogólną wartość Twojej pracy. Mamy nadzieję, że film Ci się podobał. Dziękujemy bardzo za obejrzenie do końca.